Dzień dobry, jest piątek, 20 lutego. Zaczynamy briefing wideo domu maklerskiego TMS Brokers. Ja nazywam się Błażej Kiermasz i jestem pracownikiem Departamentu Analiz w domu maklerskim TMS Brokers. Tradycyjnie już rozpoczynamy od kartki z kalendarza. Między godziną 9 a 10 na rynek napłynęły dane PMI ze strefy euro. Dane z sektora usługowego okazały się lepsze, natomiast z sektora przemysłowego słabsze od konsensusu. Szczególną uwagę inwestorów przykuły jednak dane dotyczące inflacji zawarte w tych indeksach, które wskazują, że deflacja w lutym postępowała pomimo bardzo silnego spadku już w styczniu. O 10:30 opublikowana została sprzedaż detaliczna z Wielkiej Brytanii, która okazała się nieco słabsza od konsensusu, co nie wywołało jednak gwałtownego ruchu na parze GBP-USD, ponieważ zniżkowała ona już wcześniej w wyniku słabych publikacji dotyczących inflacji ze strefy euro. Inwestorzy wydawali się dyskontować już to, że zarówno w strefie euro, jak i w Wielkiej Brytanii inflacja w najbliższych miesiącach może być niezadowalająca. Na 14:30 zaplanowana jest szczególnie ważna dzisiejsza publikacja, sprzedaż detaliczna z Kanady, o czym szerzej podczas omawiania wykresu USD CAD. Na 15:45 zaplanowany jest publikacja indeksu PMI z USA. Przejdźmy do wykresów. Na początek euro-dolar, który już jak wspominałem w wyniku publikacji danych PMI silnie zniżkował. Jednak kupującym udało się wybronić wsparcie w okolicach 1,13, 1,1315, gdzie znajduje się także 50% zniesienie Fibonacciego zwyżek z przełomu stycznia i lutego. Wydaje się, że może to zaowocować próbą ataku na 1,1450. Jednak w przypadku pokonania tego wsparcia nieuchronne wydaje się przetestowanie kolejnego na poziomie 1,1260. W kontekście eurodolara ważna będzie także sprawa Grecji i zaplanowane na dziś spotkanie Eurogrupy, które ma odbyć się o godzinie 15 w Brukseli. Jeżeli Grecja dogada się ze strefą euro, to nie wykluczać należy nawet wybicia poziomu 1,1450 i marszu eurodolara w kierunku 1,15. Kolejną parą jest USDJPY, który porusza się w trójkącie mniej więcej od połowy stycznia. Nieuchronne wydaje się wybicie z tego trójkąta, które jednak nastąpić może dołem ze względu na rosnące rentowności papierów rządu japońskiego, co może przekładać się na brak odpływu kapitału z Japonii, co z kolei może wiązać się z brakiem dalszego osłabienia się jena. Należy jednak poczekać z wyrokami na konkretny ruch na parze USDJPY.
Przejdźmy teraz do polskiego złotego, który wczoraj odbił z okolic 4,16 i wydaje się, że zmierza z powrotem w kierunku 4,20, a być może 4,2236, od którego to poziomu odbił się 11 lutego, który jest jednocześnie 38,2% zniesieniem Fibonacciego spadków z drugiej połowy stycznia oraz początku lutego. I na koniec wspomniany już wcześniej euro-dolar, który może być dziś wspomniany już wcześniej dolar do dolara kanadyjskiego, który może być najciekawszą dzisiejszą parą. Wydaje się, że możliwe są zniżki co najmniej w okolicy 1,2340, 1,2360, która to strefa jest silnym wsparciem. I teraz dlaczego tak miałoby się stać? Dzisiejsza publikacja sprzedaży detalicznej zakłada jej spadek, a wydaje się, że biorąc pod uwagę środową publikację sprzedaży hurtowej, może okazać się, że wręcz przeciwnie, sprzedaż detaliczna w ujęciu miesięcznym wzrośnie, co powinno przełożyć się na umocnienie dolara kanadyjskiego, czyli spadki kursu USD CAD. Dodatkowo w przypadku wzrostów cen ropy spadki powinny postępować. Naszym zdaniem jest to prawdopodobne. Dodatkowym wsparciem w przypadku dalszych zniżek kursu może okazać się potencjalne wygenerowanie sygnału sprzedaży na wskaźniku MACD. Bardzo dziękuję za uwagę i życzę samych udanych inwestycji.